Premiera filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Powiedz mi, czego spodziewasz się po tej produkcji, bo ona, no jeszcze jej nikt nie widział, bo dzisiaj prapremiera, a już budzi ogromne emocje.
No mam nadzieję, że e, obserwowałam Blankę na Instagramie na Sycylii, jak pracowała. E, no i mam nadzieję, jeżeli to będzie tak dobry film jak zwiastun, bo zwiastun mi się bardzo podoba, no to ja wróżę sukces. Wiesz, poza tym rozmawiam ze znajomymi i wszyscy się już wybierają.
O. Słuchaj, no to myślę, że będziesz musiała film odwiedzić na przykład jeszcze raz, zobaczyć jeszcze raz, tym razem ze znajomymi, wiesz, raz na pre...
Nie, ja wiesz, jaki mam pomysł, że ja pojadę do Blanki i z Blanką razem obejrzymy sobie we dwie.
Okej. Czyli wy się znacie prywatnie?
E, My się znamy prywatnie, poznałyśmy się kiedyś na planie Dzień Dobry T V N i jakoś tak zaiskrzyło. Ja na początku Blanki się bla- bałam, no bo Blanka jest taka kontrowersyjna, a ja jestem taka, wiesz, spokojna, ale Blanka złapała mnie za rękę i powiedziała, marzyłam, żebyś występowała w moim filmie, tylko byłaś w ciąży. No i już potem się zaczęły wspólne tematy i gdzieś znalazłyśmy nutkę porozumienia i jakoś tak, jakoś to tak idzie.
Teraz się już jej nie boisz.
Nie, nie boję się, uwielbiam ją, uwielbiam, że jest sobą, że mówi to, co myśli, że jest w tym kontrowersyjna. Kocham ją za to, jaka jest i naprawdę powiem ci szczerze, że jestem jej fanką.
Mhm.